Targi Furnica są niezbędne, nie to, że potrzebne, one są niezbędne. Niezbędne są po to, e, aby móc właśnie spotkać się z klientami, aby móc spotkać się z naszymi partnerami biznesowymi, e, aby móc pokazać tak nowości technologiczne, aby móc pokazać nasze maszyny, ich możliwości, aby każdy mógł przyjść, dotknąć, zobaczyć, ocenić, aby mógł każdy porównać, tak, bo również tutaj jest nasza konkurencja i, i my się przed nikim nie kryjemy. Zapraszamy naszych klientów, aby również porównywali nasze maszyny, naszą technologię cięcia z innymi technologiami. Nie mamy się czego wstydzić. Jesteśmy producentem i wiemy, co produkujemy. W targach Furnica uczestniczymy już od wielu lat. E, jesteśmy stałym <laughs> bywalcem tych targów. E, dlaczego? Dlatego, że tutaj możemy się spotkać z klientami, możemy z nimi porozmawiać, możemy im przedstawić nasze produkty. E, nie musimy ich, e, namawiać do tego, by jechali w jakieś, e, odległe miejsca, kiedy mogą przyjechać tutaj i, i przy okazji tak, zwiedzania targów zobaczyć również, e, nasz asortyment, nasze maszyny. W tym roku mamy wyjątkowy cel. Tym celem jest właśnie promocja naszego najnowszego dziecka, naszej najnowszej maszyny, e, Unikat C C osiemdziesiąt. Jest to maszyna, która, e, wśród naszego asortymentu wyróżnia się tym, że, e, ma możliwość cięcia osiem centymetrów, e, materiału po kompresji, e, w sensie o-, osiem centymetrów, e, grubości, e, materiału po kompresji. E, jest ona wyjątkowa, ponieważ, e, jest naszego, jest naszego autorstwa. E, i w ogóle targi Furnica wybraliśmy jako targi, na których pierwszy raz ta maszyna zostanie pokazana publiczności. Zostanie odsłonięta maszyna. E, zostały zaproszone właśnie również też media, zostali zaproszeni nasi klienci, e, będzie delikatny poczęstunek, e, szampan oczywiście, którym, em, uczcimy to wydarzenie. E, tak, e, na pewno będzie, będzie to wyjątkowe wydarzenie, zapewne dla nas, jak i dla naszych klientów.